Cześć, siemanko, witam w kolejnym odcinku. Dawno mnie tutaj nie było. Słuchajcie, jedziemy do Kolonii. Mamy weekend wolnego od pracy, także postanowiliśmy wyruszyć gdzieś na jednodniową wyprawę i padło właśnie na Kolonię. Jest tam fajna katedra, którą już dawno chciałem odwiedzić, no i dzisiaj nadarzyła się okazja, żeby tam pojechać. Co będziemy tam robić? No to zobaczycie w tym odcinku. Chodźcie z nami, zapraszam do oglądania. Dzisiaj wyjątkowo jedziemy pociągiem. Mam dla Was kilka informacji związanych z budżetowym podróżowaniem po Niemczech, jakby ktoś był zainteresowany, ale o tym Wam opowiem, jak będziemy w pociągu. Najpierw kawka i lecimy zaraz na pociąg. Słuchajcie, mam dla Was informację, jeżeli ktoś z Was chciałby sobie popodróżować budżetowo pociągiem na terenie Niemiec, my zapłaciliśmy za bilet dla dwóch osób 51 euro. Już Wam tłumaczę, o co chodzi. Jeżeli ktoś ma wolny weekend i chciałby sobie zwiedzić 2-3 duże miasta, to jest taka możliwość. Dla jednej osoby bilet taki kosztuje 44 euro, ale jeżeli będą już dwie osoby, to automatycznie cena skraca się do 51,5 euro. Także dla dwóch osób po 25,5 euro można sobie zobaczyć fajne miejsca naprawdę za nieduże pieniądze. Jest to opcja, która obejmuje pociągi regionalne, czyli te, które stają na wszystkich stacjach, bądź powiedzmy na wszystkich, tak? Nie obejmuje taki bilet na pewno pociągów Intercity i pociągów Intercity Express. No i jeszcze jedna taka informacja. Bilet ten jest ważny od północy w sobotę do godziny 3 nad ranem w niedzielę. Także dwie osoby, niski budżet i można sobie fajnie popodróżować, zobaczyć na pewno ze 3 duże miasta. Myślę, że jest to spokojnie do zrobienia, żeby objechać na jednym bilecie za nieduże pieniądze. Jesteśmy już na miejscu i muszę Wam powiedzieć, że ta katedra jest naprawdę ogromna. Nie spodziewałem się, że to jest aż tak duże. Widziałem już wcześniej duże świątynie, inne kościoły i Inne katedry, ale tak wielkiej nie widziałem jeszcze w życiu. Tutaj za mną z tyłu ustawia się kolejka do wejścia do środka. Podobno jest tam jakiś punkt widokowy na górze, który można odwiedzić. No i jeżeli będzie możliwość, żeby tam wejść, to oczywiście pokażemy Wam zaraz, jak to wygląda z góry. Budowa gotyckiej świątyni rozpoczęła się w 1248 roku i trwała aż do roku 1880. Łącznie z przerwami wybudowanie katedry trwało ponad 600 lat. Swoją drogą muszę przyznać, że jest to naprawdę coś niebywałego, że w tamtych czasach ludzie byli w stanie stawiać tak ogromne budowle. Katedra ma 144 metry długości i 86 metrów szerokości oraz dwie wieże o wysokości 157 metrów. Po ukończeniu wież w 1870 roku katedra była najwyższą budowlą świata aż do 1884. Jest drugą co do wysokości gotycką budowlą sakralną na świecie, zaraz po katedrze w Ulm, i trzecią co do wielkości katedrą świata pod względem powierzchni po katedrze w Sewilli i katedrze w Mediolanie. W 1996 roku katedra została wpisana na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. W 2001 roku miejsce to odwiedziło blisko 6 milionów osób. Na wieżach katedry wisi 12 dzwonów, w tym 4 gotyckie z XIV i XV wieku oraz największy bijący dzwon w Europie, dzwon Świętego Piotra. Zdecydowanie warto było tutaj przyjechać. I idziemy teraz na wieżę widokową i informacja dla Was, jeżeli będziecie chcieli wejść na wieżę, jak tutaj przyjedziecie, to wejście jest z boku, z prawej strony od głównego wejścia. Tutaj macie cennik oraz godzinę otwarcia wejścia na wieżę. Okazało się jednak, że nie wejdziemy na wieżę, która znajduje się na katedrze, z tego względu, że trzeba mieć ze sobą test zrobiony, który jest ważny 24 godziny. Poszliśmy do centrum testów, gdzie wykonują. No i powiedzieli nam, że obcokrajowcy muszą zapłacić 35 euro za taki test. No my żeśmy go nie wykonywali, w takim razie skoro nie możemy sobie wejść na wieżę tym razem, no to sobie na nią wlecimy.
Pan tutaj siedzi i maluje różne flagi i ludzie podchodzą, z którego państwa są i zostawiają pieniążka dla tego pana. Jest tutaj też flaga Polski, my zostawiamy na Polsce. Zobaczcie, ile tego tutaj jest. Mieliśmy w planach jeszcze dzisiaj iść do Muzeum Czekolady, które tutaj się znajduje w mieście, no ale niestety nie starczyło nam czasu. Jeden dzień to jest zdecydowanie za mało, żeby odwiedzić to miasto. W każdym bądź razie była też opcja, że będą chcieli od nas testu, tak jak to było w przypadku wież do katedry. Nie rozumiem tych obostrzeń, ponieważ do katedry wpuścili nas bez problemu, bez żadnych testów, a na wieżę już trzeba mieć ze sobą test. Tak czy inaczej, być może następnym razem, jak tutaj przyjedziemy, to nie będzie już trzeba mieć żadnych testów ze sobą i wtedy wejdziemy na wieżę i odwiedzimy muzeum. Ja się z wami na dzisiaj żegnam. Dziękuję za obejrzenie odcinka do końca. Zostaw subskrypcję na kanale, no i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, na razie, cześć.